Pamiętacie taki film Krokodyl Dundee? Australia, kapelusz. On miał ze skóry aligatora, ja mam ze skóry kangura. Prawdziwy facet, duża kosa i przygody. <laughs> A zobaczcie tymczasem, co skacze w naszym łowisku. Przyznam się szczerze, pierwszy raz w życiu widziałem, żeby dziki skakały aż tak wysoko. Skakały przez porzeczki na wysokość co najmniej 1 metra i było ich sporo. Widok niebywały. Zapraszam Was na najnowszy odcinek Wypraw Krzyżowych, właśnie poświęcony no dzikom trochę, przede wszystkim lisom. A już za chwilę jadę na wystawę psów rasowych myśliwskich pod Piotrków. Stamtąd też pokażemy jakąś, myślę, fajną relację. Będzie okazja do spotkania z myśliwymi, będzie okazja do spotkania oczywiście z hodowcami, więc trochę o kynologii, mam nadzieję, że też trochę o polowaniu z psami. Szykuje się fajny odcinek. Zapraszam. Marcin Janasz, Wyprawy Krzyżowe i oczywiście wszystko do posłuchania w audycji Z lasu wzięte w Radiu Niepokalanów.